Dobra, jedziemy.
Dobra.
Dobra,
No uwaga.
Musicie pomóc
No uwaga.
Uwaga, do góry.
Wow!
No tam do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu.
Pod ścianę całkiem.
Żeby nie zabić. A. Cudeńko.
Cudeńko, tak.
Jest. Prawie jak ukochana.
Dobra, to dajcie szampana. Poczekaj, Henia.
Coś pięknego.
No, kolorek piękny.
Usiądź za nim, bo coś pięknego. Fantastyczny. Pierwszy w Polsce. Pierwszy w Polsce.
Dokładnie.
Pierwsze Moto Mio ma taki motocykl w Polsce. Cudeńko.
Proszę.
Cudeńko. Ja to trzymam.
Trzymam.
Trzymać.
Ja trzymam już.
Wow!
No chwila warta uczczenia, żeby mu kółka nie odpadły. I przy okazji, żeby Moto Mio miało największą sprzedaż w Polsce.
Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękujemy.
I żeby ten model wniósł Moto Guzzi na nowe szczyty.
Na to liczymy właśnie.
Trzymaj.
Myślę, że jest szansa. Myślę, że jest szansa.
Pięknie.
Trzymaj.
O, dziękuję bardzo.
No to co?
To na zdrowie.
Zdrowie za nowego
Zdrowie, gratulacje.
Wszystkim na zdrowie i
gusta.
Dziękuję bardzo.
gratulujemy.
Gratulacje wielkie.
Sobie też gratuluję.
<laughs>
Pierwszy gutek w Polsce. S K.
Cudeńko.